Witam serdecznie, Mariusz Szpakowski, Filipiny, Bohol, życie na Filipinach. Jest pierwszego listopada. E, zorganizowałem tutaj zbiórkę przed chwilą, no bo wiadomo, trzeba iść na cmentarz, postawić świeczkę, uczcić ten dzień e, no, zmarłych. E, więc mówię, pakować się, jedziemy na cmentarz, trzeba ogarnąć trochę, posprzątać, postawić świeczkę, pomodlić się. Zgadnijcie, ile osób się rwie na cmentarz. Jeszcze zanim powiem wam, ile osób się rwie na cmentarz. O, Vanessa gdzieś tutaj z kuzynami lata. A, tylko ja i Danika. Powiedziałem um, Danice, żeby powiedziała bratu, że ma pakować się i jedziemy po prostu posprzątać tam. Ona poszła, mu powiedziała, on powiedział, że nie jedzie, że nie chce mu się. Właśnie to są Filipiny, słuchajcie. Okazja, okazja do tego, żeby się spotkać i znowu coś zjeść. To nie jest yy, uczczenie, uczczenie tej pamięci zmarłego i postawienie świeczki nie ma aż tak wielkiego znaczenia jak żarcie na Filipinach. Trochę jestem zły, emocje mi trochę skoczyły, tak, bo dla mnie to jest absolutnie coś, coś bardzo ważnego, nie? Dla mnie, wiesz, możemy się spotkać i zjeść innego dnia, a to jest dzień, w którym się po prostu no, idziesz, idziesz spotkać się z bliskimi, tak? Postawić świeczkę, pomodlić się, no wiadomo, o co chodzi, nie będę tłumaczył, tak? No, ale oni nie. Tam. Zaraz wam pokażę. Więc on powiedział, że nie jedzie, ja powiedziałem od razu, co myślę. Takie złe emocje, to pierwszego listopada, a taki film muszę dla was zrobić. Powiedziałem, co myślę, ten osobnik już stracił w moich oczach kompletnie wszystko, już dla mnie nie ma on żadnego znaczenia i po prostu przekreśliłem go i, i koniec. Dla mnie jest skończony, nie? Dla mnie po prostu pokazujesz, jaki masz szacunek do bliskiej osoby, jak on swojego taty nie szanuje, to ja go szanować też nie będę. Ha?
My mom said that it's clean already. Someone clean it all. Yeah?
Someone clean it?
Yeah, yeah. If it's like November, it's clean already.
Danik.
There's no bata there.
A, dobra, Danika mówi, że jest wszystko posprzątane już. Że ktoś posprzątał, ale kto? Może ci ludzie, którzy zarządzają tym cmentarzem, nie wiem, bo na pewno nie rodzina.
Nie wiem, może ma plany iść jutro albo pojutrze. No. Pokażę wam, co oni tu sobie zrobili. Zamiast na cmentarzu świeczkę zapalać. Ja wiem też, że w Polsce no, spotyka się rodzina, też jest obiad i tak dalej, wiadomo, że... Ale, ale, ale słuchajcie, tu jest kraj katolicki, u nas też, tak? Ale u nas, u nas najważniejsze jest to, żeby iść na cmentarz, pomodlić się za zmarłe osoby i postawić świeczkę. A na Filipinach najważniejsze jest, żeby zjeść.
Okay, monitor.
Gry. Hello. Go to papa. <laughs> Co to? Mama? Mama here. A może papa there, yeah? Tu już coś gotują. Ombok. Jak idzie wiernie przy nodze. O.
Lunok ini.
Lunok na.
Dira. Wag ko ni. Sen. May bitsin na. Kana kalido. Kaliduhan na. Yor ta asin lay.
Ako'y tilaw na. Ay, ako'y, ako'y, bubuan ay. Ngat, ito parang ganyan ba ito? Ang dagdag kuan ba, ingredient.
Nga
Nie wiem, może niepotrzebnie się uniosłem. Może powinienem poczekać pięć minut, <laughs> zanim nakręcę ten film. Albo dziesięć, żeby ostygnąć trochę, nie? Emocje, żeby opadły. Nie, no ale chyba mam rację. Myślę, że zgodzicie się ze mną, że, że coś tu jest nie tak. To mi na tym zależy, żeby iść, ogarnąć, świeczkę postawić, a wiem, on jakoś nie bardzo. Rodzina Daniki, siostra przyjeżdża wieczorem po pracy, więc dzisiaj chyba na cmentarz też nie pójdą. Jutro się pewnie cała rodzina wybierze. Nie wiem jak mama, mama może dzisiaj też będzie szła, ale to chyba sama pojedzie, nie wiem, bo tutaj zajęta gotowaniem, jak coś to chyba sama wyskoczy. No, a na pewno jutro idą całą rodziną. No ale pewnie ten ananasek nie, nie? On pewnie będzie w kuchni gotował. Ale mnie ze złością, normalnie. Mm. You okay, baby? We're going to cemetery? Yeah? To see Lolo? Yeah?
You need to clean first.
Mm? What did you say?
She said that you need to clean first.
But mommy said it's clean.
That's what my mom said.
How about if it's not clean?
I don't know.
Danik jak ładnie wygląda. Vanessa też na niebiesko wszyscy. Jak policjanci.
Uban ka de. Hindi ang balon adto.
Oli się obudził. Co ci się śniło, rybko? Powiedz tatusiowi.
Uban si Lola or si Nanay Sinsin dili.
Co?
Ugma ra lagi sila.
Ciekawe, o czym dziecko śni, co?
May di ka kakugban, balo ko.
Czasami się obudzi, się śmieje, a czasami płacze.
Uban ka?
Czy coś złego mu się na przykład śniło, nie? Ale co złego mogło się takiemu dziecku, dziecku śnić? Nie wiem. Nie wydaje mi się, żeby dziecko miało jakieś koszmary czy coś. To są właśnie te różnice kulturowe chyba. U nas jest inaczej niż tu na Filipinach. No tutaj takie święta to jest okazja do tego, żeby się spotkać po prostu i coś zjeść. Tak to wygląda. Wszystko koło tego jedzenia na tych Filipinach. Tylko jeść, jeść i jeść. Nie wszystko jest takie ładne. Mi się to na przykład bardzo nie podoba, nie? I to mnie na przykład razi, nie? Nie, nie, nie mogę, nie mogę mi, nie może mi to z głowy wyjść, że dla niego ważniejsze jest zjeść z kumplami, koleżankami, bo to nawet rodzina nie jest, niż iść do taty na grób. No nie wiem. <clears throat> Jestem ciekawy, czy, czy pójdzie na ten grób. Tak przyglądał się. Jak nie pójdzie, oj, wezmę Danikę pod pachę, bo on nie rozumie nic po angielsku. I mu powiem, co myślę, a Danika będzie mu tłumaczyć. Czasem to naprawdę myślę, że to dziwny kraj, ale, ale to, to są właśnie te różnice kulturowe, nie? Na przykład jak są jakieś święta czy coś. Mówiłem wam, że alkohol tu jest praktycznie nieistotny podczas takich imprez. Jedzenie jest najważniejsze i alkoholu może nie być. Wszystko koło tego jedzenia się kręci, nie? Są urodziny, to też jedzenie, no tort, ale, ale może torta w sumie nie być, ważne, żeby było jedzenie, tak? A jeszcze powiedziałem Danice, że powiedziałem wam to, co powiedziałem jej to, co wam powiedziałem, że stracił w moich oczach wszystko, że jest dla mnie największym dupkiem, że nie ma szacunku do taty. No i tam wygarnąłem Danice, nie? I tak, żeby mama też usłyszała i mama się zapytała, także mama też wie, co ja powiedziałem.
Wa magpusa.
Dalej z ryżem. Ale gorąco jest, dajcie spokój. Już mi na masce piszą teraz, patrzcie. Jak piszą mi na masę, znaczy, że włażą mi na samochód. Danika poszła kupić kwiatki. No ja miałem wyjść nagrać, ale... No.
They have this, they have this flat one, they have five hundred, and then the smallest is one thirty.
Which one is more nice, this one here or that one over there?
I don't know.
For you, which one is more nice?
It doesn't matter, you know.
No, I want, it's matter. Ah, okay, they have the... Dobra, teraz jak już Danika, bo nie dokończyłem wam, bo chciałem wyjść, Danika mówi nie wychodź, bo jak wyjdziesz, uderzyła mi. You hit the...
Yeah.
No, drzwiami uderzyła w barierkę. Nie dokończyłem, e, chciałem wyjść nagrać, Danika mówi nie wychodź, bo zaraz będzie cena wyższa, ale teraz jak już znamy cenę, to idziemy, pokażemy. Hmm. Ładne kwiatki.
Which one? This one?
This one, yeah? Hmm?
I will take this.
Yeah, maybe. Yeah.
Kini lang, ate.
Mm. Ładno bardzo.
Something money.
What you have? Oh, daddy loves kwarta. Put here. Under arm. Dobra, lecimy na cmentarz. Droga na cmentarz.
Balloon.
Policja. Po co ten policjant tutaj siedzi? Co? Trafik kontroluje? Może Tanduay piją? No? Maybe they drink Tanduay over there, huh? No?
Just eating lunch.
Także całą drogę na cmentarz zobaczycie dziś.
You have like this also in Poland?
What we have?
Like this? Like every, like everyone is selling flowers.
Of course, Danika, Poland is very Catholic country. So uh, during this time, so many people go, but the cemetery in Poland looks different. It's very beautiful. Like, you know, I don't know if I should say the cemetery can look beautiful, but you know, It's a very nice place, cemetery, yeah? There's so many people going there, and you know what? Everyone is putting the candle, okay? And if you go late at night, all the cemetery you can see from the far, you know, like the cemetery is like one big, you know, fire because of this candles, yeah.
Candles.
It's like thousand, thousands of candles and it's like super beautiful. To tłumaczy Danice tym swoim angielskim, że jest bardzo pięknie w nocy na cmentarzu w Polsce. Wszyscy te świeczki postawią, te tysiące. Pamiętam, że my jako dzieciaki to chodziliśmy
Daddy gave
I think
wieczorami właśnie. Huh?
we're gonna park here.
I don't know, maybe there's a parking here.
Looks like.
No, but we need to go more farther or no?
Yeah, yeah.
No entry.
Mama the balloon.
Dobra.
Dad, they're selling
Jak jechaliśmy, to Danika mówi do mnie, strzej Danika. Vanessa mówi do mnie, tatuś, czy balony możemy kupić? Ja mówię, że no jak balony na cmentarzu? A Danika mówi, no jak, przecież sprzedają, nie pamiętasz? I rzeczywiście sprzedają. Hello. You okay? O. Hi, hi.
Hi, good afternoon.
Afternoon. Straż.
Flower here also.
No i balony, huh?
They have nice flower here also.
Where?
There.
You want to buy extra?
We have already.
Mm. Ba.
Vanessa.
Hello. Welcome to the vlog. To zapiekanki jakie. Looks nice.
Hello.
<laughs> Hello. Hi, hi. Tu można dookoła było jechać, ale Danika mówi idź po samochód. Ale tu jest, że nie ma parkowania, więc co tam, przejdziemy się dla, dla zdrowotności. Hello. How are you? Danika pyta się, dlaczego nie ma ludzi. Rok temu było bardzo dużo osób. Może jedzą. Maybe they eat dinner now. Lunch.
Tak to wygląda w środku. To sobie teraz możecie porównać w Polsce. To już tysiące zniczy stoi, nie? No i czysto. Czekać, masz jak się przedostać. O, krzywdę można sobie zrobić, patrzcie tą blachę. Akurat tak na wysokości szyi. The old one, a to nasz poprzedni. No i nie jest posprzątane. Nic, wezmę tutaj, oczyszczę trochę. No to posprzątaliśmy trochę. Te gałęzie zerwałem.
Di si Tata Berman nakuha na ni sigarilyo.
Lody sprzedają. Dobra, czas na modlitwę. Vanessa, do you remember Lola? Ask her in Bisaya.
Hinumdum kang lolo. Hinumdum ba ka? Dili sa
You remember?
Yeah.
Lolo play with you, he keep you on the hands, he love you so much, remember? Mm. Dziadek bardzo zżyty z Vanessą. Mm. Mało świeczek. pierwszego listopada.
Naman.
Tu też grób. Danika mówi, że ten grób obok to jest żona, sorry, mąż siostry mamy Daniki, czyli tej sąsiadki z boku. Mm, obok nas, co mieszka. Nie tej, co się tam z nimi pokłóciliśmy, tylko ta druga.
May baliha sa kana.
Jej mąż tu, Daniki tata tam. This is like, yeah, how it looks like. Pokazuję Danice, jak wyglądają nagrobki w Polsce.
Nice.
Show me. Wait, co? Hold it, hold it. Oh, and this is the example also. Something like that. Nice, huh?
Mm-hmm.
Mm.
Ngadto na ta ma.
Idziemy już. Może jak ja tu przejdę. Wata.
You want to try also?
No, thank you.
Pila gani ni? Singko? Ah, singko te. Apat lang.
Pięć siostra, tak powiedziała. Jest five cinco, yeah? Cinco is five.
<laughs> I'm shy.
Shy type.
Don't video video me.
I te, te jest jego siostra. You can pay from my wallet.
No, I hope I.
Że ja będę płacił za balon. Danika mówi, że nie.
This one for all. This one
I don't know, Danika, you just.
This one here.
Zaraz Danika puści tego balona. Hold this balloon. Wezmę od niej. I co? Okay.
You want to hold?
Yeah.
<laughs> Dinosaur! Huh? Dinosaur. Da! Ay! Da! Uh-oh. You like that?
Dinozaur mi lata. Co to jest? A.
You like me?
Fruit.
Yeah.
How much that?
Try, do you want to try?
No. I'm sure it's sweet, huh?
I don't know.
Staram się nie jeść słodkiego teraz.
Hmm? Try if you like.
Lanzones. No, no.
No?
No. Po lewej stronie jest cmentarz dla bogatych, a po prawej dla biednych.
Oh, they have lechon here.
Świnie przynieśli? Lechon?
Like picnic.
This is also for poor, yeah?
Here, yeah. That in the left side is private.
Private, for rich. Jesteśmy już w domciu.
What is that? Wow.
A, dinozaura masz, szpak. No. Podoba się? Oczywiście, że tak. Vanessa, where is your balloon? You don't like?
I like it.
Wow, Uli.
Pangit.
Ayaw na gawas-gawas ang balon.
Burza idzie.
Hello. Just put this.